Yo, siemano ludziska, ja jestem Ruki i witam was w kolejnym odcinku z Pokémon GO. A w tym odcinku przedstawiam wam skaner, który potrafi zeskanować Ditto. Nie, moi drodzy, to nie żart, to jest jedyny skaner, taki ogólnodostępny, który potrafi zeskanować naprawdę Ditto. Także, moi drodzy, jak zawsze w takich ważnych filmikach zostawmy tak z 4-5 tysięcy łapek w górę, żeby każdy trafił na ten materiał, ponieważ ta mapa jest przekozacka. W końcu nie będziemy musieli łapać po 500 PJ i 500 Ratat, żeby złapać jednego Ditto, tylko będziemy wiedzieć, który PJ <clears throat> i która Rattata pokaże się właśnie Dittem bez wychodzenia w ogóle z domu. Także nie przedłużając, zaczynajmy. To, że Ditto jest ciężko złapać, to każdy z nas wie, a do tego jak na złość, żadne skanery dotychczas nie potrafiły odczytać, który z Rattaty jest właśnie Ditto, z tego względu, że zwykle te skanery działały tak, że bot musiał dopiero jakby nacisnąć tego Pokemona, ale go nie łapał, a po naciśnięciu Rattaty nie pokazuje nam widzianych Ditto, co właśnie uniemożliwiało działanie takich map. Jednakże ta mapa, gdy włączymy tryb widzialności tego Ditto, zacznie łapać wszystkie Pokemony, z których Ditto się jakby stwarza, przez co demaskuje naszego Ditto i wtedy wiemy, czy ten Rattata i ten PJ jest Ditto, bez łapania tego wszystkiego, bo robi to za nas mapa właśnie. Teraz pokażę wam właśnie, jak zainstalować tą epicką mapę. Nie ma tutaj, moi drodzy, żadnej filozofii, wystarczy, że wpiszecie sobie w Google Poke Alert. Tutaj już miałem stronę wczytaną, ale zrobimy to jeszcze raz. Wejdziecie sobie właśnie na stronę GitHuba, ponieważ oni są jakby oficjalnym twórcą tej mapy i pobieracie najnowszą wersję. Musi być ta 4.05, ponieważ poprzednie wersje nie łapią tych Pokemonów. Ta 4.04 już wam nie będzie łapać Pokemonów, przez to nie wykryje Ditto. Zobaczcie, tu macie napisane, że możliwe łapanie Ditto. No i różne inne ciekawe rzeczy ta mapa daje. I działa ona dużo lepiej niż Fast Pokemap, z jednym wyjątkiem, o czym się zaraz dowiecie. Generalnie wbijamy sobie na tą mapę, wygląda ona tak i zobaczcie, skanuje ona w ten sposób, że przybliżacie sobie obszar, na przykład tu jest moja ulica, przybliżacie sobie ten obszar, dajecie tutaj na tego Pokebola i klikacie tutaj, żeby wam jakby odświeżało mapę, dajecie sobie, i tu jest właśnie haczyk, dajecie sobie konta, oczywiście nie swoje z Pokemonów, tylko musicie stworzyć nowe konta, ponieważ ta mapa działa tak, że zobaczcie. Jedno to kółko to jest 75 metrów około, czyli tyle, ile widzi jakby nasza postać. My widzimy, jak mamy w settingsach Pokemona, to widzimy te 75 metrów. I ta mapa działa tylko dlatego, że sami sobie tworzymy boty. To znaczy, tworzycie sobie tylko Gmaila, wchodzicie w ustawienia, w konta i musicie dodać sobie nowe konto.
Dodajemy sobie nowe konto. I musi być to konto na Gmailu. I zobaczcie, to konto ma 7. level. Wiecie dlaczego? Z tego względu, że właśnie te konta łapią te wszystkie rataty PJ-e i tym podobne, żebyście wiedzieli, który z nich jest po prostu Dittem, tak? Im więcej kont dodacie, tym lepiej ta mapa będzie działać. Robicie tak, że odświeżacie sobie, zaznaczacie, które konta mają skanować mapę, tu dajecie, jaki obszar ma być skanowany, czyli na przykład jak dacie 70 metrów, no to jedno konto wam to wszystko zeskanuje, 120, no to już trzeba dwa konta gdzieś. Nawet jak dacie 1600 metrów, to zeskanuje wam ten obszar nawet jednym kontem, tylko że będzie to długo, długo trwać, ponieważ to konto będzie musiało tak pokonać, wiecie, 75 metrów, 75 metrów, 75 metrów, aż pokona to ten kilometr, czy ile tam chcecie. Ale zobaczmy, jak to działa. Odpalamy, mamy 70 metrów i skan. Odświeżamy i skan. Ta mapa skanuje nawet pokestopy. O, zobaczcie. Na potwierdzenie macie tutaj na telefonie właśnie tego Pokemona, którego nam tutaj zespawniło. Zobaczcie. Ho, ale kozak. Dobra, mamy go za pierwszym razem. No i właśnie tak to działa. Byłbym zapomniał, żebyście mogli w ogóle tego Ditto znaleźć, musicie wejść w ustawienia. Ustawienia główne. Zejść sobie tam w dół, aż znajdziecie Ditto Mode. I musicie zaznaczyć ten Ditto Mode. Ja mam teraz oznaczony i zaznaczam go i teraz dopiero działa, prawda? Możemy też oznaczyć gymy, ale to są takie pierdółki, które nas nie interesują. No i teraz, gdy tylko się Ditto pojawi, to nasza mapka go złapie i my będziemy wiedzieć, że Ditto to Ditto, tak?
Niestety ta mapka ma swojego największego minusa, jakim jest działanie tylko na systemach Android. Na iPhone'a tego nie ma, zresztą na iPhone'a niewiele rzeczy jest. iPhone robi się teraz takim Microsoftem wśród smartfonów.
Także ta mapka działa, moi widzowie sprawdzili, czy ten Ditto się tam pokazuje na tej mapie, czy on jest naprawdę do złapania. I tak działa ta mapka, pokazuje tego Ditto. Jak go pokażę, to na pewno on jest. Ja skanowałem i pokazało mi Ditto, jednakże nie chciało mi się po niego jechać, bo 3 km na takiej pogodzie, no to moi drodzy, to byłoby cios. <laughs> Ale mapka działa, mogę wam ją polecić, link dam wam w opisie i na pewno gdzieś w komentarzu też się pojawi. Także to tyle w tym odcinku, zostawmy tak z 4-5 tysięcy łapek w górę, żeby każdy trafił na ten filmik i mógł sobie złapać swojego Ditto. Także zostawmy te łapeczki i możemy też udostępnić ten filmik, żeby jak najwięcej osób dowiedziało się, jak złapać tego Ditto. Właśnie dzięki temu radarowi. Ponadto cieszę się, że podobał wam się mój wczorajszy żarcik. Kto nie widział, to zapraszam na poprzedni filmik. A kto nie wie, no to mówię teraz oficjalnie, że było to specjalnie ustawione, także cieszę się, że wam się to spodobało. Takie troszkę, wiecie, urozmaicenie, prawda? No i co, ziomeczki, zapraszam na grupę, żeby wiedzieć, o której będzie kolejny filmik jutro. A tymczasem ja się z wami żegnam, zostawmy łapki w górę. Kto nie subuje, to zapraszam do subskrypcji. No i co, widzimy się w komentarzach, na grupie i jutro w kolejnym filmiku z Pokémon GO. Trzymajcie się, cześć!